Chciałem zapytać, jak to jest prowadzić drużynę w sprzedanym meczu?
Pana wypowiedź nadaje się do prokuratury.
To najgłośniej komentowany moment prezentacji nowego selekcjonera polskiej kadry.
Ja chciałbym zamknąć dyskusję.
Ku wyraźnemu niezadowoleniu szefa PZPN.
Cezary Kulesza wiedział o przeszłości Michniewicza, Cezary Kulesza był ostrzegany, że coś takiego może się wydarzyć.
To właśnie Szymon Jadczak z Wirtualnej Polski pytał Czesława Michniewicza o korupcję i to jemu nowy selekcjoner pogroził prokuratorem.
To nie ja powinien być tu oskarżony, tylko pan.
Aby zrozumieć tę wymianę uprzejmości, musimy się cofnąć o 18 lat, do wiosny 2004 roku. To wtedy Lech Poznań, właśnie pod wodzą Michniewicza, sięgnął po Puchar Polski. Ale pomiędzy dwoma finałowymi meczami z Legią Warszawa był jeszcze jeden mecz ligowy, z walczącym o utrzymanie Świtem Nowy Dwór Mazowiecki. Kolejorz ten mecz przegrał. I właśnie to spotkanie teraz, po latach, budzi tyle emocji, bo śledztwo w sprawie korupcji w polskiej piłce wykazało, że Świt wygraną z Lechem kupił, a wynik był ustawiony. Potwierdził to potem sąd, skazując zamieszanych w to piłkarzy i działaczy. Dziś pytania dotyczą tego, czy o sprzedaniu meczu wiedział ówczesny trener poznaniaków.
W akcie oskarżenia jest wprost powiedziane, że Michniewicz w ten sposób był konfrontowany czy informowany o tym, że ten mecz będzie ustawiony.
Nie zrobiłem nic złego. To, że mecz wyglądał tak, jak wyglądał, wyszło dopiero po czasie.
Były szkoleniowiec Lecha, a teraz już reprezentacji Polski, w poniedziałek szczegółowo wyjaśniał, dlaczego w feralnym meczu ze Świtem wystawił słabszy skład.
Ale chcę ten temat zamknąć raz na zawsze.
Tłumaczył, że kilku piłkarzy było kontuzjowanych i zawieszonych za kartki. Kolejny, Michał Goliński, wtedy czołowy gracz drużyny, nie zagrał, bo następna żółta kartka oznaczałaby dla niego absencję w dużo ważniejszym meczu z Legią.
Gramy o chwałę, o honor!
Ale wątpliwości budzi też inna rzecz. Nowy selekcjoner, jeszcze jako szkoleniowiec Lecha, przez zaledwie 2 lata, aż 711 razy rozmawiał przez telefon z Ryszardem F., czyli ze słynnym Fryzjerem, głównym organizatorem procederu ustawiania meczów w polskiej lidze. Panowie znali się od czasów wspólnej pracy w Amice Wronki. Kilka z tych rozmów miało miejsce właśnie przed spotkaniem Lecha ze Świtem.
Sytuacja miała 18 lat temu miejsce. Nie wiem, o czym rozmawiałem.
Michniewicz podkreśla, że w sprawie korupcji w polskiej piłce nigdy nie usłyszał zarzutów, więc w przeciwieństwie do wielu osób nie był podejrzanym, oskarżonym, ani tym bardziej skazanym.
Z drugiej strony odnoszę wrażenie, że Czesław Michniewicz nie jest do końca szczery z nami w wyjaśnianiu tej afery korupcyjnej sprzed lat, która w jakiś sposób go dotyka poprzez te co najmniej 711 połączeń z Ryszardem F., pseudonim Fryzjer.
Gdy w 2009 roku zaczęły się zatrzymania piłkarzy Lecha Poznań podejrzanych o korupcję, Michniewicz, wówczas już szkoleniowiec Arki Gdynia, już następnego dnia sam zgłosił się do prokuratury I złożył zeznania jako świadek.
Nie wiadomo, co zeznał trener i czy jego zeznania doprowadzą do kolejnych zatrzymań.
Myślę, że od tego nie uciekniemy, nie ucieknie od tego sam Czesław Michniewicz. Ten temat został tak zrzucony trochę brzydko na tej konferencji prasowej.
Zarzuty śledczych dotyczyły też jeszcze innego meczu Kolejorza z czasów Michniewicza. Już po zdobyciu Pucharu Polski poznaniacy wygrali z Górnikiem Polkowice, czyli innym klubem, który bronił się wtedy przed spadkiem. Śledztwo wykazało, że Świt zapłacił Lechowi za zwycięstwo nad rywalami. Tu jednak sąd uznał, że nie można mówić o korupcji, skoro pieniądze miały zmotywować do wygrania, a nie do odpuszczenia meczu.
Dzisiaj dyskusja nie jest poświęcona, co było 18 lat temu. Dzisiaj wybieramy selekcjonera, to jest najważniejsza dzisiaj osoba. Mamy akcję Rosja i skupmy się na tym.
Marcowe baraże o mundial będą debiutem Czesława Michniewicza w roli selekcjonera. Kontrakt byłego szkoleniowca Lecha Poznań z polską reprezentacją ma obowiązywać przynajmniej do końca roku. Seweryn Lipoński, Puls Dnia.